Ale zobacz, słuchaj, jego poniżysz, powiesz mu chuj i on będzie stał, jakby mu kurwa ktoś napluł w twarz. Ja on powie, że też pada.
Ty, powtórz to, co powiedziałeś.
No stań, kurwa! Do czego nie stanie? No stań, kurwa!
Nie chcę stawać, gadaj, słuchaj.
O, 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 jeny.
No stań, bo ci zapierdolę. No stań! To po chuj się prujesz, kurwa!
Fajnie te okulary poprawię.
No to chodź!
Daj mu drogę tylko.
Ej, ej, zostaw, ej, pały, ej!
Gdzie pały?
Gdzie?
Gdzie pały? Co za fama?
Gdzie pały? No co, kurwa, kto powiedział?
Tam są pały, ale to weź.
Gdzie? No cię chuj.
Ale jutro przecież przyjedzie, kurwa, jeszcze.
Ej, spuścimy mu, kurwa, powietrze za
Przyjedzie po kierunkowskaz.
Ty! Za... Chuju, za chuj. Cicho, zawracam, zawracam! Do abordażu!
Zawraca, ej, patrzcie! Zawraca! A temu kurwa w sześć, sześć, dziewięć, ten, dziewięć, dwa, dziewięć kierunków brakowało, kurwa.
Masz, kurwa. Komu brakuje?
Nie, ja nie używam.
Komuś chce się sikać.